Enemy, enemy, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Program ma charakter informacyjny z elementami humorystycznymi. Przedstawia nasze subiektywne zdanie na temat wydarzeń z lekkoatletycznego oraz biegowego świata. Przed obejrzeniem weź głęboki oddech i zluzuj pasek w spodniach.
41 odcinek, Zabawy Biegowe, odcinek ultra.
Poprowadzą go Mateusz Goleniewski oraz Maciej Krasiński, który stoi za sterami całego tego przedsięwzięcia.
Szymon Bytniewski. Mateusz, przyznaj się, jak dużo działo się teraz w ultra.
Na pewno działo się nie tak dużo jak to, co się dzieje teraz w biurze Nowe Studio Filmagine i to, że my z Szymkiem cały czas musimy na siebie patrzeć, bo mamy przed sobą monitor, który pokazuje nasze nieszczęsne facjaty. Jest dość skrępujący, trudny, ale faktem jest, że w tym świecie trailowym, górskim dzieje się no dużo, niedużo. Jest za nami ultramaraton Babia Góra. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jest to dość trudny, trudny ultramaraton odbywający się gdzie? W jakim parku narodowym?
Nie pytaj mnie takich trudnych rzeczy, dobrze?
W Babiogórskim Parku Narodowym.
No wiem, no przecież to akurat jest najprostszy park.
No i tam jest.
A czemu Babia Góra?
A najgorsze jest to, że ja na Babiej Górze byłem półtorej tygodnia temu i sprawdzałem to i czytałem to.
No to myśl. Widzowie, piszcie w komentarzach, dlaczego Babia Góra nazywa się Babia Góra.
To się wzięło, teraz trochę przekręcę, strzelę. A nie, to diablak ma związek z szatanem, z diabłem?
Okej, no. A Babia Góra?
A, to nie jest odpowiedź?
No, nie wiem. Widzowie, piszcie w komentarzach, Mateusz się nauczy na następny odcinek.
To dobre pytanie. Oczywiście. A ty już wiesz? A ty <laughs> nie wiesz, tak, okej.
Wiem?
A to tutaj podziel się wiedzą.
Nie wiem.
A nie wiesz. Ja dużo czytałem o Babiej Górze, między innymi o tych wypadkach samolotowych, jak to się mówi, wypadkach lotniczych.
Lotniczych, katastrofach lotniczych.
O tym, że kilkukrotnie samolot uderzał w okolicach Babiej Góry i chodzą legendy, krążą legendy o tym, że ta Babia Góra jest faktycznie straszną górą. Mi się zdarzyło kilka dni temu Babią Górę odwiedzić z Przełęczy Krowiarki na szczyt, bez żadnych problemów. Czysta przyjemność spaceru. Czysta przyjemność spaceru. Zaliczam, gorąco polecam, ale wracając do rzeczy. Ultramaraton Babia Góra. Można na tą Babią Górę biegać raz, a organizatorzy przygotowali 6 dystansów, czyli można biec raz, 2, 3, 4, 5, no i 6.
6. Okej.
Doświadczony. W związku z czym ten bieg jest stosunkowo trudny właśnie ze względu na to 6 razy Babia Góra. Mi jest bardzo ciężko patrzeć na siebie, jak mówię do Państwa, bo tak naprawdę nie widzę Państwa, moich drogich widzów, tylko widzę Mateusza oraz Szymona, pana Szymona, bo to jest pan, Szymek jest dorosły, duży.
Nie, nie, Szymon. Nie, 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 błagam.
Wracając do rzeczy, Babia Góra, czyli 6 razy Babia Góra, nie mogę się znowu skupić. <laughs> Ciekawostką jest to, że sześciokrotnie biega się sześcioma różnymi ścieżkami, więc nie jest tak, że biegniemy w tą, we w tą, w tą, we w tą, tylko zwiedzamy różne szlaki, a w dwóch
Jeszcze raz powiedz, którą biegniemy, bo tak w tą, we w tą i w tą, we w tą.
w Toruniu się mówi w tą, we w tą, w tą, we w tą.
Okej, jasne.
Wszystko w porządku, gra gitara.
Tak jest.
Ciekawostką jest to, że dwukrotnie biega się poza szlakami, ścieżkami, które są wytyczone tylko i wyłącznie na ten bieg, więc jest to nie lada gratka dla fanatyków Babiej Góry, żeby wejść innymi szlakami, no bo jest to park narodowy, więc też tak po prostu wejść na tą Babią Górę nie można. Oddając tylko pro forma, wygrywa Angelika Szczepaniak 6 razy Babią Górę. Jest to tyle wyjątkowe wydarzenie.
Ale 6 razy wygrywa Babią Górę, czy wygrywa Babią Górę 6 razy?
Wygrywa dystans 6 razy. No i przynajmniej cieszy mnie to, że słuchasz.
To jest bardzo ważne.
Dokładnie. Jest to tyle ciekawe, że pani Angelika dokonuje tego w 15 godzin, 41 minut i 57 sekund. Jest pierwszą kobietą w historii, która mieści się w limicie, bo ten limit jest bardzo ciasno określony. Kilku, o ile nie nikt, tak naprawdę każdego roku ten limit osiąga na mecie, w związku z czym nie jest wcale tak łatwo.
Mignął nam Pinokio.
<laughs> Mamy atak hakerski. <laughs>
<laughs> Pinokio nam mignął szybko. On będzie nas trollował. On ma dzisiaj dobry humor.
Dobrze.
Dzisiaj, jak widzicie, w studiu Zabaw Biegowych jest super atmosfera.
Tak jest.
Ja jedno mam pytanie do ciebie, bo wspominałeś na ten temat, że ty byłeś na Babiej Górze.
Tak. Tak.
To ja mam do ciebie pytanie, czy kupiłeś bilet?
Oczywiście mogę dołączyć do tego odcinka, dołączymy zdjęcie moje z tym biletem z dnia 3 czerwca. Tak.
Okej, a powiedz mi, bo w jednym odcinku, w jednym z naszych odcinków właśnie ultragórskich mówiliśmy o Tatrzańskim Parku Narodowym i o problemach organizacji tam biegania.
No. Mhm.
Zresztą wyświetli się adnotacja.
No.
Powiedz mi, czy orientujesz się może, jak to wygląda z Babią Górą? Czy tam są jakieś limity, jakieś określone zasady organizacji biegów, czy nie orientujesz się?
Nie orientuję się z tym, że na pewno Babia Góra nie jest tak uczęszczana jak Tatry, nie jest pewnie aż tak, no, to też nie zabrzmi dobrze, nie jest tak wartościowa pod względem natury jak...
Mhm. Myślę, że chciałeś powiedzieć po prostu, że nie ma tak unikatowej flory i fauny jak w Tatrach, nie?
O! Piękna sprawa, lepiej bym tego nie ujął.
Nie no, bo w Tatrach rzeczywiście są świstaki, są kozice, są niedźwiedzie, a na Babiej Górze chyba aż tak, może nie endemicznych gatunków, ale dziki są.
Dziki.
A, był jeden na pewno, 3 czerwca. <laughs> Przeorał trasy <laughs> swoimi kłami i swoimi racicami.
Ja tylko powiem jeszcze jedną rzecz, że dziękuję.
A lochy są jakieś?
Lochy. <laughs> Nie komentuję.
Nie komentuj. Podchwytliwe pytanie. Nie, nie, nie.
Było kilka ciekawych tematów.
Nie mówię. Nie. Żart. Oczywiście pytałem o samicę dzika od razu, żeby...
Wracając do rzeczy. Tylko powiem jeszcze... No ja oczywiście też odpowiadam, że no tak. Nie widziałem. Powiem tylko jedną rzecz, że w dzień lub 2 dni po tym, jak tam byłem, odbywał się bieg o wschodzie słońca na Babią Górę i stwierdziłem, że jak już tam jestem, to może wystartuję. To był typowy skyrunning, ale jak zobaczyłem, że wpisowy kosztuje, jeśli się nie mylę, 180 zł za wbieg na Babią Górę, to stwierdziłem, że pójdę po swojemu, zrobię to po swojemu.
Ale w wschodzie słońca poszedłeś?
Nie, byłem w ciągu dnia niestety, jak typowy turysta.
A, czyli jednak lenistwo wygrało.
Tak, a ten bieg wygrał, jeśli dobrze kojarzę, Michał Dudczak, więc nie miałbym tam w ogóle racji bytu w walce o cokolwiek.
Okej.
Kontynuując, Angelika Szczepaniak triumfuje, robi to jako pierwsza kobieta, więc to jest wyjątkowe wydarzenie. Jeśli chodzi zaś o co ja chciałem jeszcze powiedzieć?
Co Mateusz chciał powiedzieć?
A no, że no jak kobieta mamy równouprawnienie, to mężczyzna. Wśród panów wygrywa Piotr Wojnarowski, który wygrywa w czasie 15 godzin, 15 minut i 40 sekund. Robi to trochę szybciej.
Ale minimalnie 1,5 godziny to nie jest jakaś pół.
Łącznie na pół. Niecałe 25 nawet.
A nie było 16 godzin u...
Nie, bo limit jest 17, on oboje po blisko.
Okej. No to nie, to rzeczywiście, to pół godziny to malutko.
I szacun tym bardziej dla pani.
Czyli znowu się potwierdza zasada ta, że jednak kobiety są mocniejsze w ultra.
Im dłużej, dokładnie, tym lepiej dla kobiet. To jeśli chodzi o Babią Górę, polecamy ją bardzo mocno. Jeśli chodzi o świat, to tylko jedna notacja a propos Dolomiti Extreme Trail. Tam drugie miejsce na dystansie 55 km. Nikogo innego jak Natalii Tomasik, górski styl. Więc...
Górski styl. Mówisz?
A ty jaki masz dzisiaj styl?
Ja mam dzisiaj styl bez stylu. Na winie. Co się nawinęło, to wziąłem, wrzuciłem do plecaka i w tym przyszedłem.
Coś na Ty tutaj nikogo nie oszukasz, że tak przyszedłeś. O, tak po prostu. Wszystko przyszykowane.
Nie, przyszedłem w ciuchach do biegania, więc tak nie przyszedłem, ale
Wąsik przyszykowany. Bo jesteś biegaczem. Przybiegłeś.
truchtaczem bardziej. Aktualnie.
No, z tym brzuszkiem, no czego oczekujemy <laughs> tak naprawdę z tym brzuszkiem?
Teraz mi smutno.
To się wytnie. To się wytnie.
Nie mam brzuszka. Mogę zobaczyć, nawet widzisz mój brzuszek, widzisz, że nie mam brzuszka.
To jest... Nie masz brzuszka, bo palmy wyszczuplają. <laughs> To jeśli chodzi o to, co było przed nami, takie wydarzenie jak Western States. Przed odcinkiem oglądałeś dokładnie tak, wierzymy w sukces po tym, jak na Zegamie była DNF-ka, to liczymy, że na Western States pokaże 100% możliwości, będzie godnie reprezentowała to na pewno, a będzie z tego dobry wynik, dobre bieganie.
Tak, przed Dominiką Stelmach.
Więc za półtora tygodnia, za tydzień od momentu publikacji będzie ten bieg. Za niecałe 2 tygodnie również Mont Blanc, czyli kolejny cykl Salomona Golden Trail Series. A w tym tygodniu nie lada gratka dla wszystkich fanatyków biegów górskich, biegów ultra, bieg rzeźnika. Dlaczego o tym
Czy bieg rzeźnika rzeczywiście jest biegiem rzeźnika?
to raz i czy można mówić o każdym biegu górskim, tak jak mówimy często o wszystkich butach Adidasy, o wszystkich pampersach pampersy, to przez wiele lat odcierało się, że jak z kimś rozmawiam o bieganiu, to czy biegam jakiegoś rzeźnika. I to było takie pytanie, czy biegam gdzieś w górach, bo
A to nie słyszałem, to się nie spotkałem. Może dlatego, że z nikim nie rozmawiam o górach, o biegach górskich.
oddaję jeszcze.
Wspomniałeś o Maraton du Mont Blanc, no to ja chciałbym wspomnieć, że na Mistrzostwach Polski w Suwałkach spotkałem kogo? Trenera jednego z najwybitniejszych biegaczy górskich w historii Polski.
No, pytasz i odpowiadam, Andrzej Orłowski.
Tak, spotkałem trenera Andrzeja Orłowskiego, serdecznie pozdrawiam. Podpytałem troszkę nie tylko o zawodników lekkoatletycznych, ale również nie mogłem pominąć tematu Barta. Mówi, że Bart wraca do zdrowia, że już jest dobrze, bo pytaliście też, jak wrzuciliśmy naszą relację co u Barta, no to podpytałem trenera nikogo innego, czyli u źródła w sumie, czyli u trenera Andrzeja. Trener Andrzej mówi, że jest dobrze, ale że się nie spieszymy, że będziemy może biegać gdzieś w Skandynawii w najbliższym czasie, ale nigdzie się nam nie spieszy, chcemy być w pełni zdrowia, chcemy być w pełni formy, spokojnie trenujemy w ciszy.
Forma lubi.
Ja od razu powiedziałem, że trenuj w ciszy, a wyniki niech zrobią hałas. To jest takie <laughs> moje ulubione hasło, ulubione w cudzysłów, ale tak jest, więc nie bójcie się, u Barta jest coraz lepiej, a będzie tylko już topowo, więc pozdrawiamy Barta, bo ostatnio nawet na bieżni oglądał jeden z najlepszych kanałów na YouTubie, więc...
No. To jest na pewno, jak znam trenera Andrzeja Orłowskiego, techniki treningowe, to było na zasadzie weź, włącz coś ciężkiego, co jest ciężkie dla oka, to był taki trening mentalny, że jest ciężko na bieżni, ponadto włączasz coś ciężkiego do oglądania.
Słuchaj, włącz sobie tak, żebyś miał już w głowie taką imitację ostatnich metrów na Azorach czy gdzieś.
Dosyć.
I pach, i zabawy biegowe, a Bart biegnie, o kurwa, już nie mogę.
A ten tam mówi to, mówi, co on gada, weźcie go.
Nie, zaraz się zżygam. No Jezu, jak on... O, ten ma jaką pogniecioną koszulę. O.
To chyba ty.
Dzisiaj ja mogę mieć bardziej pogniecioną koszulę.
Nie, ale tak, co by nie było, pozdrawiamy Bartka Przedwojskiego bardzo mocno.
Serdecznie.
Nie przesyłamy buziaczków.
Trzymamy kciuki. Nie, akurat do Bartka nie.
Nie, a komuś przesyłamy buziaczki.
W Misi Witowskiej. Tak.
I tym chyba zakończymy, bo o rzeźniku chciałem się trochę rozkręcić, ale chyba się nie rozkręcimy.
No dobra, możesz powiedzieć coś o rzeźniku, no.
Bo ja o rzeźniku właśnie mam takie mniemanie zdanie.
Zresztą kto był rekordzistą trasy przez jakiś czas? Czy nie wiem, czy cały czas jest, nie jest.
Podziel się. A ja w ogóle mam dzisiaj pytanie, a w jakiej formule biegnie się rzeźnika?
W parach.
No, a można w trójkę?
Nie wiem.
W wyjątkowych sytuacjach można, kiedy zostanie
A nie był czasem rekordzistą trasy jakiś czas Piotr Będkowski?
Piotrek na pewno, czy to Piotrek Będkowski, czy Piotrek Książkiewicz, czy Kamil niejednokrotnie rywalizowali na Rzeźniku. Czy byli rekordzistami? Nie pamiętam. Wiem, że jednego roku jak Kamil biegł chyba z Piotrkiem Książkiewiczem, tam jakąś karę dostali na końcówce. Dużo historii z Rzeźnikiem, ale to właśnie do Kamila trzeba było bezpośrednio. Kto jest rekordzistą? Nie wiem, bo ja od kilku lat nie śledzę. Byliśmy tam.
Bo właśnie Rzeźnik się... Ja pamiętam, że czytałem jakiś nawet taki artykuł, że Rzeźnik stał się bardzo taki komercyjny i przez to stracił swój charakter tego unikatowości i takiego klimatu, tego, którym zawsze Rzeźnik się charakteryzował. I nie wiem, czy to potwierdzisz, czy zdementujesz, ale z takim się jakby takimi głosami się spotkałem.
No. Ja się z tym zgodzę. Ja uważam, że właśnie bieg rzeźnika jest, może jest kultowy, no bo jak nawet teraz wchodzę na Facebooka, no to widzę, że mnóstwo ludzi już się melduje w Cisnaj, już się melduje, że jest gotowy do startów, mimo tego, że do startu jeszcze kilka dni, więc jadą tam ludzie na urlop na cały tydzień, dwa.
Mhm.
No ja nie jestem fanem biegu rzeźnika, to bez dwóch zdań. Uważam, że
Ja się nie wypowiem.
jest dużo biegów, które są robione dużo lepiej, dużo bardziej profesjonalnie.
<laughs> Między innymi.
No chociażby biegi w Szczawnicy, tutaj bardzo obiektywnie, bo powiedziałbym Chudy Wawrzyniec, ale to byłoby subiektywne na maksa.
Nie podlizując się biegom w Szczawnicy, chociażbyśmy mogli, ale na razie jeszcze tego nie robimy.
Nie, tutaj tak.
Może troszeczkę.
Nie, bez... Lubimy biegi w Szczawnicy, więc myślę, że kult...
Tak, lubimy. No chudy, chudy.
No ale Chudy jest bardzo subiektywny, więc tutaj nie będę wspominał.
Z mojej strony nie. Po prostu widzę, że fajnie jest zorganizowane.
Lądek też całkiem dobrze to robi w tym roku.
A nie Londyn?
Londyn tak, a w tym roku Asia Jóźwik na biegach górskich w Lądku.
No właśnie, to jest hituwa.
Pozdrawiamy Joannę Jóźwik.
No, zawsze. Asia Jóźwik na jednej mili, Asia Jóźwik na biegach górskich, Asia Jóźwik na Wings for Life. Gdzie jeszcze Asi wtedy nie było? O. Ciekawe, czy to było słychać, co? To było słychać, Maciek? Okej. Dobra. Przepraszam.
Asia Jóźwik jest wszędzie, a przede wszystkim gdzie?
W serduszku Mateusza?
Naszych szeroko pojętych zabawobiegowo-filmaginowych tematów. To tyle, jeśli chodzi o bieg rzeźnika. On się odbędzie. Dla mnie nie jest fenomenem, ale tutaj chętnie bym posłuchał innych zdania waszych państwa.
Tak, jeżeli macie jakieś zdanie, obserwacje lub po prostu doświadczenia z biegu rzeźnika, podzielcie się z nimi w komentarzach, my chętnie poczytamy, chętnie odpowiemy,
To jest.
bo też czasem nam się zdarza coś przeczytać.
Zdarza się. A bieg rzeźnika, trzymamy kciuki za tych, którzy startują, bo dystansów jest sporo. A w ogóle jeszcze taka ciekawostka a propos biegu rzeźnika, że w tym roku odbywa się marsz.
Marsz rzeźnika, ale Nordic Walking?
Ale marsz z kim? Pierwsze skojarzenie marsz, chód.
Z Robertem Korzeniowskim, essa.
Piętnastka z Robertem jest do ogarnięcia, więc coś tam też się pewnie pojawi.
Pięknie. Kurde, może na jakiś odcinek pana Roberta byśmy zaprosili? On dopiero ma brzuszek teraz.
Pierwsza moja myśl, jak zobaczyłem zdjęcie na biegu rzeźnika właśnie, że troszkę tam się Ale kto mówi?
Apetyt jest, ale już metabolizm nie ten. Ale to się bardzo często zdarza.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia.
To się bardzo często zdarza.
Tak jest, więc biegi rzeźnika od czwartku do, no chyba do niedzieli tak naprawdę będzie się działo. Dla mnie nie jest fenomenem, ale
Wspomnieć warto.
niejednokrotnie słyszałem o tym, czy właśnie biegłem jakiegoś rzeźnika, mając na myśli zupełnie inny dystans, więc rosło to do rangi.
Ja u rzeźnika to tylko byłem kiedyś.
Ja kiedyś pracowałem jako rzeźnik w sklepie mięsnym.
Co, naprawdę?
Udostępniłbym tutaj zdjęcie, ale to by było już poniżej pasa. <laughs>
To moim tekstem jest ulubionym, jak ktoś pyta, że no on coś tam wykłada na uczelni. Ta, wykładać to on może kiełbasę w Tesco. <laughs> Czyli ty wykładałeś naprawdę kiełbasę w Tesco.
O, klas! Bardziej schabowym. Pracowałem w okresie świątecznym, kiedy była promocja, to było w Carrefourze. Carrefour?
To może być twoja reklama.
Twoja reklama. To były trudne momenty. Koniec.
Ale jakby doświadczenie zebrane.
Oczywiście to jeszcze było w czasach chyba gimnazjum, jeśli dobrze kojarzę.
Czyli jakbyście chcieli dobrego kotleta zjeść, to możecie iść z Matim do sklepu, on wam doradzi.
Zachęcam, zapraszam. To tyle, jeśli chodzi o biegi ultra.
To tyle, jeżeli chodzi o 41 odcinek Zabaw Biegowych, górski, ultra, długiego biegania.
Opowiadali dla Państwa Mateusz Goleniewski.
Szymon Bytniewski. Trzymajcie się, widzimy się w lekkoatletycznym odcinku, a tam na pewno będzie sporo się działo. Sami zobaczycie.
Jak zawsze. Gościem odcinka będzie nikt inny jak Szymon Bytniewski. Do zobaczenia.
Yo.